Patenty modowe prosto z kijowskiego Fashion Weeku, które możecie od razu wykorzystać. Broszki noszone jako zewnętrzny piercing. Genialne, na tanktopach i long sleeve'ach też będą wyglądać świeżo. Krawaty jako paski w talii. Nie trzeba kupować nowych rzeczy, żeby uzyskać ten specyficzny kształt szerokich ramion i wąskiej talii. Wygląda to naprawdę dobrze. Duże naszyjniki statement noszone na zewnątrz, na marynarkach, na kurtkach, koc jako narzuta. Mnie zaciekawiło to poncho skórzane. Będę szukać czegoś podobnego, dam znać, jak znajdę. Look to energia, te dresy same w sobie to jeden na dziesięć, ale w tym brudnym, surowym looku mają sens. Pamiętajcie, to wy nosicie ubrania, a nie na odwrót. Wysokie kołnierze, połowa kurtek z waszej szafy pewnie tak się zapina. Polecam sprawdzić. Słodka energia, nie chowamy letnich sukienek, dodajemy kozaki i kurtki. Mogą być skórzane, mogą być wiatrówki, tak jak lubicie. Śliwka z brązem, skóra z zamszem. Świetna inspiracja na miks kolorów i materiałów. I na koniec pozwalajcie dzieciakom się wyrażać. Moja mama kupowała mi wymarzone, szerokie spodnie z męskich działów bez mrugnięcia okiem i dlatego teraz wiem, co lubię nosić. Który z tych patentów próbujecie? Dajcie znać w komentarzu.